Cześć, z tej strony Asia, witajcie w moim haftowanym zakątku. Zapraszam Was dziś na mój pierwszy film poświęcony mojej wielkiej pasji, którą jest haft krzyżykowy. Film ten miał powstać już jakiś czas temu, <laughs> niestety nie udało się. Zainspirowała mnie do niego Ola z kanału Olika, która zbierała zapisy na YouTube'owy kalendarz adwentowy. Pomyślałam, że to świetna okazja, żeby ruszyć w końcu z filmami flosstubowymi. Do tej pory na moim kanale dostępne były filmy instruktażowe, głównie poświęcone przerabianiu plików z PDF na sagę. Z różnych względów filmy wycofałam i kanał świecił pustkami. Mam nadzieję, że teraz się to zmieni. W tym filmie chciałabym opowiedzieć Wam pokrótce moją hafciarską przygodę. Pokażę, nad jakimi projektami aktualnie pracuję. A taką wisienką na torcie będzie odpakowanie pierwszych prezentów z moich adwentowych kalendarzy. Moja przygoda z haftem krzyżykowym rozpoczęła się, gdy miałam około 9 lat. Pierwsze kroki w hafciarskim świecie pomagała stawiać mi moja mama, która uczyła mnie podstaw tej pięknej sztuki. Pamiętam, że zaczynałam od wzorów, które znajdowały się w kolekcji firmy De Agostini. Była to taka kolekcja wydawana w formie kart, które zbierało się do segregatora. Później była seria gazetek Anna, a ciocia zapoznała mnie z serią gazetek Hafty Polskie. Niestety z tamtego okresu nie zachowały się żadne moje prace, a ja wkraczając w okres nastoletni porzuciłam haft. O hafcie przypomniałam sobie jakoś w trakcie pierwszej ciąży, był to 2014 rok, kiedy szukałam czegoś dla zabicia czasu. Był to czas nowych możliwości z dostępem do internetu, do bogatego świata hafciarskich wzorów i narzędzi. Dzięki temu odkryłam mnóstwo inspiracji i zaczęłam tworzyć nowe, wyjątkowe projekty. Po odkryciu Flosstuba, blogów i grup hafciarskich wciągnęłam się na dobre i przygoda trwa do dzisiaj. Mogę powiedzieć, że od 10 lat towarzyszy mi non-stop i myślę, że długo się to nie zmieni. Teraz czas na pokazanie moich projektów, które są w trakcie. Mam rozpoczęte kilka kolosów, które nie mam pojęcia, kiedy uda mi się zakończyć. Aktualnie jedyną małą pracą, nad którą pracuję, jest ta choineczka, którą widzieliście wcześniej. Natomiast myślę, że teraz w okresie świątecznym jeszcze jakieś mniejsze projekty zacznę. Muszę coś na konkurs do Oli świąteczny zrobić, ale to pokażę w kolejnych filmach. Zacznę od projektu firmy Haet.
Tytuł tego projektu to Sister Moon. Obecnie mam wyhaftowane 9,82%. Są to 24 272 krzyżyki. Dawno nie siedziałam nad tym projekcie, zanotowałam sobie, że ostatni raz haftowałam w sierpniu 2023 roku. Cały obraz ma 400 na 618 krzyżyków, 86 kolorów. Haftuję na tkaninie firmy DMC 20CT. W sumie na projekcie spędziłam 73 dni, no ponieważ mój czas na haft jest bardzo ograniczony, łączę go jeszcze z obowiązkami domowymi, z etatem, z firmą, więc no naprawdę niewiele czasu mi na krzyżykowanie zostaje i zawsze to jest loteria, który projekt w danym dniu, w danym miesiącu wybiorę, więc te moje przyrosty są jakie są. Pokażę Wam troszkę z bliska, jak to wygląda. Haftuję krzyżykiem. Myślę, że go tak już zostawię, tego akurat nie będę zmieniać. Krycie jest w miarę, na filmie większe prześwity widać, na żywo to tak nie razi w oczy, a myślę, że po praniu też się to zmieni. Tutaj widać kawałek włosów już i troszkę skóry. Trochę średnio jestem zadowolona z tego przejścia kolorów, no mam nadzieję, że finalnie nie będzie tragedii. Ok. Kolejnym projektem są kwiaty z firmy Astra. Tutaj mam zrobione 6,3%, to jest 6904 krzyżyki. Cały obraz ma 270 na 407 krzyżyków. Spędziłam na nim w sumie 19 dni. Ostatni raz haftowałam w marcu 2023 roku. Projekt ma 42 kolory plus 52 blendy. Pokażę z bliska. Tutaj również robię pracę krzyżykiem nie zanotowałam sobie, ale jest to Aida bodajże 18. Już z przygotowaną kratką. Zdecydowanie tej kratki nie lubię, nie ułatwia mi ona haftowania. Następny projekt to Dimensions Coming Home for Christmas. Tak wygląda obraz.
Tutaj mam zrobione 5, troszkę ponad 5%. Spędziłam na nim na razie 6 dni. Ostatni raz również haftowałam w sierpniu 2023 roku, ale myślę, że teraz w grudniu do niego powrócę. Ma fajny świąteczny klimat, więc zdecydowanie jest to obraz na teraz. Zmieniłam oryginalny materiał. W oryginale to była Aida, której bardzo nie lubię na niej haftować. Zmieniłam na jakiś len, ale muszę sobie niestety poszukać gdzieś w notatkach, który to jest len, bo nie wiem. Obraz ma mieć w krzyżykach 258 na 194 krzyżyki i 44 kolory są w nim użyte. Następny kolosik to Stitch in Time z firmy HET. W sumie powinnam go pokazać w ten sposób, bo to tutaj mamy dół obrazu. Projekt ten restartowałam. W pierwszej wersji haftowałam go krzyżykiem, ale jak sobie przeliczyłam, ile czasu mi to zajmie, to stwierdziłam, że nie ma sensu, przerabiam na półkrzyżyk. Półkrzyżyk idzie zdecydowanie dużo lepiej. Wyhaftowane mam niecałe 0,5%, 3342 półkrzyżyki. Ostatni raz haftowałam w maju tego roku i w tym maju to właśnie był restart. Nie pamiętam, ile miałam wcześniej, ale nie było tego dużo więcej wyhaftowane w krzyżykach, a zajęło mi to zdecydowanie więcej czasu. Gotowy obraz ma mieć 999 krzyżyków na 714. Użyte jest 237 kolorów, jest to Super Sized Max Color, oczywiście, bo jak żeby inaczej. I haftuję aktualnie na Lindzie 27 CT. I w tym maju spędziłam nad obrazem 6 dni. Ciągnie mnie znowu do niego, także być może w grudniu wskoczy znowu na krosno. Następnie mamy projekt od Bożenki Halickiej, Rivendell. Rivendell również był restartowany przeze mnie. Próbuję Wam to przybliżyć. Aktualnie haftuję półkrzyżykiem. Jest to, jeśli się nie mylę, prawy dolny róg.
Obraz ma mieć 950 na 567 krzyżyków. Obecnie mam również niecałe 0,5%, 2060 półkrzyżyków wyhaftowane. Ostatni raz haftowałam w czerwcu tego roku, właśnie wtedy go restartowałam. Wybaczcie, dziecko mi przerwało, nie wiem, w którym momencie skończyłam, ale chyba mówiłam, że na czym haftuję, a więc haftuję na Lindzie 27 CT i są tutaj użyte 64 kolory plus 152 blendy. Na razie nie chce mi się do niego wracać, ciągnie mnie do innych projektów, także stoi sobie w kąciku. I ostatnia praca, na którą ostatnio najbardziej intensywnie pracuję i jak widać ma największy przyrost. Jest to wzór mojego projektu na życzenie mojego męża. Jest to Star Trek. Mam wyhaftowane nieco ponad 5%, 39 010 półkrzyżyków. Haftuję na Lindzie 27 CT 145 kolorami. Cały obraz ma mieć 900 na 753 krzyżyki. Siedziałam nad nim 45 dni. Wybaczcie za tą plamę, ale mały wypadek przy podlewaniu kwiatów. Dobrze, że tło jest na razie ciemne. No, póki co głównie kolor 310 i 939. Sporadycznie wpadają jakieś małe plamki innych kolorów. Jest to mój główny projekt, nad którym obecnie pracuję. Wyznaczyłam sobie jakiś cel, ile miesięcznie muszę na nim wyhaftować, ale raczej będę go musiała zweryfikować, bo go za 10 lat nie skończę. I to by było tyle, jeśli chodzi o moje projekty, nad którymi siedzę. Jak widzicie, głównie kolosy. Gdzieś tam w międzyczasie jakieś drobnostki wpadają, głównie na konkursy u Oli. Ale chyba zdecydowanie do tych kolosów najbardziej mnie ciągnie. A teraz Was zapraszam na najbardziej wyczekiwaną przeze mnie przynajmniej część tego filmu. Tadam! Część, na którą czekam chyba najbardziej ja, czyli moje kalendarze adwentowe. Kalendarze są dwa, dlatego że biorę udział w dwóch zabawach. Jedna to zabawa YouTube'owa zorganizowana przez Olę oraz druga zabawa to zabawa w gronie na moich koleżanek. Już drugi rok z rzędu biorę w niej udział i jest to naprawdę niesamowita przyjemność i niesamowite emocje, jak można te cudowne paczuszki odpakowywać.
Dwie pierwsze paczuszki już przygotowane. Ja już wiem, od kogo moje kalendarze otrzymałam, ale jeszcze Wam tego nie zdradzę. Może w kolejnych filmach, a może dopiero na końcu. Bardzo się nie mogę doczekać, także biorę się za odpakowywanie. Zacznę od pierwszej paczuszki z kalendarza YouTube'owego. Zerknijmy, co my tutaj mamy. O Jezu, moje ulubione kolory. Cudowne. Wspaniałe cieniowane mulinki, przepiękny odcień. Jestem mega fanką czerwieni, także idealne kolory dla mnie. Bardzo dziękuję. I druga paczuszka. Piękne, zapakowane. Na moim Instagramie będziecie mogły zobaczyć też zdjęcia tych moich kalendarzy, ponieważ obydwa były prześlicznie zapakowane, za co moim Mikołajkom dziękuję. Kurczę, związane, nie chcę. A, trudno, przetargamy. Przetargamy i rozwiążemy. I zajrzyjmy, co mamy w środeczku. Puntini, puntini. Genialne. Genialne piny od Puntini Puntini, a mam w planach aktualnie wyszyć w tym roku właśnie coś z jej wzorów, więc idealnie przypasuje. Dziękuję bardzo. I tymi cudownymi akcentami chciałam się z Wami dzisiaj już pożegnać. Bardzo dziękuję, że wytrwałyście razem ze mną. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Przyznam, że był to dla mnie mega stres, takie nagrywanie, ale myślę, że z każdym kolejnym filmem powinno iść coraz lepiej. Nie wiem jeszcze, jak często filmy będą się pojawiały, muszę sobie to jakoś zorganizować. Obawiam się, że jednak codzienne nagrywanie raczej nie wchodzi w grę, więc albo nagram kilka dni naprzód, chociaż nie chciałabym, bo jednak radość jest odpakowywania codziennie i tej codziennej niespodzianki, albo po prostu codziennie nagram troszkę i potem to skleję w jeden duży film i co kilka dni się pojawi jako całość. Także dziękuję bardzo za obecność. Czekam na Wasze komentarze. Do usłyszenia znowu. Pa!